Telewizor od Apple, kupilibyście go? Być może nie jest to informacja wyssana z palca, bo kilkanaście lat temu Apple już myślało o tym, aby stworzyć właśnie swój taki odbiornik, natomiast porzuciło te plany z myślą o tym, że będą oni rozwijali inne sprzęty, a przy okazji Apple TV. Natomiast teraz podobno pojawiły się informacje i także przecieki odnośnie tego, że Apple myśli, aby stworzyć swój telewizor od zera. Samą produkcją raczej nie mieliby problemów, bo tworzą oni wyświetlacze zarówno do MacBooków, jak i swoich większych komputerów, na przykład iMac'a, a także Apple Studio Display. W związku z tym pod tym kątem nie powinno być problemu, ale raczej nic się nie mówi o jakiejś przełomowej technologii, która byłaby zaimplementowana do tych telewizorów. W związku z tym można by oczekiwać, że będzie to po prostu porządny telewizor OLED z kamerą, dobrymi głośnikami, ale o jakiejś super funkcji raczej się nie mówi, a zapewne nie będzie to tani sprzęt, a wręcz przeciwnie, patrząc na całkowicie nowe produkty Apple, które pojawiały się w ich ofercie, można by spokojnie przyjąć, że taki telewizor będzie kosztował nawet kilka tysięcy dolarów. Także ciężko mi uwierzyć w te plotki. Do tego sobie dodamy to, że Apple raczej myśli o wizji przyszłości w oparciu o Apple Vision Pro, gdzie przed naszymi oczami są wyświetlane wirtualne obrazy, wirtualne ekrany. No to ciężko mi uwierzyć, że nawet w trochę tej dalszej przyszłości takie urządzenie, taki telewizor pojawi się na rynku. Raczej dużych szans na powodzenie tym plotkom bym nie dawał.